Cześć, witam Was bardzo wszystkich serdecznie, z tej strony Nevcio i witam Was w kolejnym moim filmiku na kanale. Dzisiaj będzie unboxing, ale taki nietypowy, gdyż będzie unboxing jedzeniowy. Mm. No i tyle. <laughs> Będzie unboxing e, jedzeniowy, a mianowicie będziemy dzisiaj sobie sprawdzać, czy, chociaż to już jest już wiadome, ale powiedzmy, że jeszcze nie do wszystkich e, głów dotarła ta informacja, więc dorzucę swoje trzy grosze do tej akcji, która ma na celu uświadomienie, no w tym wypadku Polaków i krajów też e, biedniejszych może tak, albo mniej znaczących na arenie międzynarodowej. E, a o co chodzi, moi drodzy? Chodzi o to, że jak już tam w niektórych filmikach moich o, znaczy, no, powiedziałem pewien fakt, który nazywa się e, Polska jest śmietnikiem Europy. E, jest po prostu faktem w wielu dziedzinach, także dzisiaj sobie następną dziedzinę jedzeniową weźmiemy dzisiaj na warsztat. E, a mianowicie o co chodzi? No chodzi o to, że po prostu na Polskę sprzedają, e, no jakby to powiedzieć, e, bardziej szkodliwe produkty niż na przykład u siebie. Załóżmy, załóżmy, to jest przykład, załóżmy, że Doritosy są produkowane w Niemczech, że właścicielem jest Niemiec i tak dalej, nie wiem, to jest strzelam, znaczy strzelam, to jest tylko tak dla przykładu zakładam. I do siebie na Niemcy załóżmy nie dodaje pewnych rzeczy albo używa inne rzeczy, które są bardziej przyjazne dla y, organizmu człowieka, a na przykład na Polskę, która jest śmiertelnym wrogiem, jak widać nadal po tylu latach, e, sprzedają, e, owszem, e, też no, te same chrupki, ale na zupełnie innych składnikach, na zupełnych zasadach, a cenowo, moi drodzy, jest tak samo. Jak już to w innych filmikach stwierdziłem, jeżeli załóżmy, załóżmy, że to są chipsy z Niemiec, załóżmy, bo nie są, a to są chipsy z Polski, te są. E, te by kosztowały jedno euro, te kosztowały dwa euro, te mają chujowe składniki, te mają zdrowe składniki. Jeszcze, jeszcze powiedzmy, że można to przeboleć, no bo jest argument i ten argument jest dosyć dobry, ale jeżeli sprzedają to u nas po tej samej cenie, gdzie my mamy zarobki mniejsze niż oni, to już w to w ogóle nie, nie, nie wchodźmy teraz, bo, bo się przedłuży filmik niepotrzebnie, yy, a sprzedają drożej, u nich taniej, albo po tej samej cenie, gdzie my zarabiamy trzy cztery razy mniej niż oni. Wiecie, o co mi chodzi? Żeby mi tu kurde jakiś kretyn, który nigdy z Polski nie wyjechał dalej niż na przykład do Czech, tak? To niech mi się nawet tu nie wypowiada odnośnie tego, gdzie się żyje, co się żyje, jak się żyje i za ile się żyje, bo ja to mam w jednym palcu, więc yy, Pozwiedzaj trochę świata, tak jak ja, a później się wypowiadaj, mój drogi gimnazjalisto pewnie. Żeby nie obrażać oczywiście gimnazjalistów, bo ja już w gimnazjum wiedziałem o tych rzeczach, bo miałem to szczęście, że troszkę popodróżowałem po świecie, ale to nie temat dzisiejszego odcinka. Dzisiejszym odcinkiem będzie porównanie, moi drodzy, dwóch produktów, a mianowicie Doritosów. Doritosów. Czemu Doritosy? No, bo jakiś czas temu, e, no, zwlekałem trochę z tym filmikiem, troszkę upłynęło od tego e, czasu. E, była wielka afera właśnie odnośnie Doritosów, że mm, no nie tylko Doritosów, ale powiedzmy, że Doritos był e, tą twarzą właśnie tego, że Polska jest śmietnikiem Europy, że nasi politycy są niekompetentni i pozwalają na to właśnie, żeby do nas trafiał śmietnik, a u nich, że tak powiem, no e, zdrowy produkt, znaczy no zdrowy, no wiecie o co chodzi, zdrowszy produkt, że zostawał u nich, czyli tak jakby u nich pierwsza jakość, do nas leci trzecia jakość, a płacimy tyle samo, a nieraz czasem nawet drożej. Także moi drodzy, także była taka wielka afera, wszyscy się wypieli na Doritosy yy, i ogólnie zaczęto właśnie przyglądać się produktom, ale wiadomo, że to troszkę ucichło, więc tak dla przypomnienia po prostu sobie porównamy pewne rzeczy yy, i nadmienimy, że praktycznie naprawdę w dużej, nie chcę powiedzieć, że w większej, ale naprawdę w dużej części produktów, które są u nas w supermarketach, ta praktyka ma miejsce cały czas i jakoś nie słyszę od polityków naszych przeukochanych, żeby to się miało yy, zmienić, moi drodzy. Yy, także tak, tu mamy Doritosy, które przywiozłem, przywiozłem specjalnie na tą okazję wprost ze słonecznej Florydy, ze Stanów Zjednoczonych. A tutaj mamy paczuszkę, która została kupiona e, no w Polsce, nie? E, tu oczywiście nie, nie zauważyłem tego. Tu mamy co prawda jakiś nacho cheese, a tu jest hot corn, ale jak popatrzyłem na skład, tu nie ma <laughs> żadnej większej, większego znaczenia, bo myślałem, że to jest czerwone, to jest czerwone, że to są te dwa takie same smaki, ale jak zaraz zobaczycie, to tu, tu nie o to chodzi, tu chodzi tylko o to, że to jest ze Stanów, to jest w Polsce kupione, tak? No i stanowe, albo może inaczej. Czekaj, od których by tu zacząć? A dobra, zacznijmy od polskich, nie? Tu mamy polskie, znaczy na Europę, o może tak, na Europę, żeby nie było, że tylko na Polskę, na Europę rozsyłane. Czemu na Europę? Ponieważ mamy tu, nie wiem, ukraiński czy rosyjski, tu mamy jakiś czeski, litwicki, a, pff, nie wiem, no w ogóle dziwne, no w ogóle to, to Europej, znaczy słowiańskie języki ja tu widzę, bo tu mamy chyba tak, Czechy, Rosję, Litwę, Słowację, Bułgarię chyba, tak? Rumunię, I Polskę. No to w fajnej grupie my jesteśmy. My Polacy, Polska taka niby potężna i w ogóle, jak to my nie jesteśmy na arenie międzynarodowej, jak to politycy nam nie słodzą, że dobra zmiana. Ja idź pan w cholerę z tym wszystkim, nie? Zobaczcie, w jakiej grupie my jesteśmy, nie? Nie, żeby ubliżać jakimś y, krajom, tak? Y, ten, ale no, trzeba sobie powiedzieć wprost, no, że niektóre kraje po prostu no, są z, pew- z pewnymi, nie ze wszystkim, z pewnymi aspektami do tyłu ekonomicznie, czy politycznie, czy jakoś tam regionalnie, no, no wiecie o co chodzi, nie? A Polska, no jednak z, na arenie międzynarodowej, no jednak no przoduje, no jesteśmy bardziej rozwiniętym krajem ogólnie, nie, nie że umysłowo, czy tylko czy tam coś, tylko no powiedzmy, że w standardzie mamy, nie wiem, lepsze drogi na przykład niż w Rumunii, czy no, to jest przykład, bo nie wiem, nie? <laughs> Czy aby na pewno, ale taki przykład, tak? A oni właśnie tutaj wrzucili nas do, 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 do krajów biedniejszych, o może tak to nazwę, bo Polska też jest krajem biedniejszym, ale na tle Rumunii, nie wiem, Bułgarii, no to myślę, że jesteśmy no, no, ciut jednak bogatszym krajem. No tak strzelam, a przynajmniej na pewno większym, nie? A mimo to jesteśmy właśnie y, zakwalifikowani tutaj w tej grupie. Eee, czyli tak jakby no, no nie bójmy się tego słowa, no takiego trzeciego świata. No nie, no może przesadziłem, ale mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, nie? No ale pominijmy to. E, albo inaczej, e, o co mi tu jeszcze chodzi, żeby zwrócić uwagę. Zobaczcie, na jakie kraje ta partia chipsów, czyli partia chipsów z tymi składnikami jest wysyłana, do jakich krajów. To wam może dużo powiedzieć, bo to o to chodzi. To już co ten, to sobie sami, um, sami dopowiecie i sami sobie przeanalizujcie. Także moi drodzy, ja tutaj zrobię takie przybliżenie, żeby było po całość widać, co tu jest, że nie kłamię, więc lecimy od lewej do prawej, to sobie spauzujecie jak coś. I teraz lecimy normalnie. Składniki P L. Chipsy kukurydziane o smaku ostrej papryki. Składniki: kukurydza, olej palmowy, preparat aromatyzujący, serwatka z mleka, sól, cebula w proszku, czosnek w proszku, papryka, wzmacniacze smaku, glutaminian monosodowy, pięć i chemia się kłamia, aromaty, kmin rzymski, chlorek potasu, barwnik, ekstrakt z papryki, chili, preparat serwatkowy i jakiś tam kwas jabłkowy i tam jakiś coś tam, bla bla bla. Na co tu trzeba zwrócić uwagę, moi drodzy? Jeżeli chodzi ogólnie o chipsy, na co trzeba zwrócić uwagę? Moi drodzy, na olej palmowy. Olej palmowy tutaj jak byk, e, plus y, preparaty aromatyzujące, jak wzmacniacze smaku i tak dalej, i tak dalej. Na te rzeczy trzeba zwracać uwagę. Czy one się zawierają e, w, w, w produkcie, który spożywamy. Czemu? No, no po pierwsze, no wzmacniacz smaku, no, no to wiadomo, no chemia, nie? Jakieś tam, co ja tam jeszcze przeczytałem? Y Preparat aromatyzujący, no, no preparat, tak jak chemia znowu, nie? No i olej palmowy. O co chodzi z olejem palmowym? Olejem palmowym, no jak się okazało na przestrzeni ostatnich e, kilku lat, no, doszli jednak w końcu do tego i oficjalnie jest, że olej palmowy jest bardziej rakotwórczy, bo nie powiem, że jest, e, że inne oleje nie są rakotwórcze, chociaż, e, bo inaczej, na sto procent inne oleje są dużo, dużo mniej rakotwórcze niż olej palmowy przy obróbce termicznej, bo to o to chodzi, nie? Bo żeby usmażyć chipsa, <laughs> ty musisz go na oleju podsmażyć, więc go smażą na oleju tego chipsa, a w tym wypadku smażą to na oleju palmowym. I olej palmowy po obróbce termicznej, tak spłycam oczywiście całość, to jest po prostu w cholerę bardziej rakotwórczy niż inne po prostu oleje. Albo inne oleje nie są rakotwórcze, a ten jest. Ale tego nie jestem pewien, to bym musiał jeszcze sprawdzić, ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że produkt, na którym smażą te chipsy, jest w cholerę bardziej rakotwórczy niż inne oleje, które, moi drodzy, da, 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 w tym y, y, produkcie ich nie ma. Sprawdźmy, so, sprawdźmy sobie zatem, y, no co, co tutaj mamy. Jak widzicie, cały produkt jest po angielsku. Reklama angielska, Facebook do angiel-, no, no, amerykańska, angielska, no zwał jak zwał. Nie ma tu nic w innym języku. To ta paczka, ten produkt, tutaj macie serię produktu wysyłaną do tych krajów, tak? Olej palmowy. Tu macie czysto na Stany Zjednoczone produkt wysyłany. Załóżmy, że z Niemiec to wszystko wychodzi. Przykładowo, to jest przykład, bo, bo, bo nie wiem, kto jest właścicielem i skąd to, gdzie są fabryki usytuowane. Ale jak widzicie, e, no jest różnica, nie? Pod Stany, wszystko zrobione, wypisane holst, no tu też to jest, nie? Ale powiedzmy, że miejscem, nie? E, w sensie miejsc, no e, fajnie to wygląda, e, większe literki, tak, bo masz więcej miejsca, bo nie musisz tyle tracić e, na inne języki, wiecie, o co chodzi, nie? Także tutaj sobie zbliżmy, zbliżmy sobie ingredients, czyli składniki. Widać je wszystkie całe bez problemu, także sobie możecie spauzować, a ja lecę dalej. Ingredients, czyli tak, corn, czyli kukurydza, wiadomo. Vegetable oil, który jest sunflower, canola i corn oil. Corn oil, no to to jest kukurydziany olej. Canola to jest rzepak. <laughs> Musiałem aż sprawdzić, bo nie wiedziałem, nie? Myślałem, że to jest, a nieważne co myślałem. Canola to jest rzepak, czyli olej rzepakowy i sunflower słonecznikowy, czyli olej słonecznikowy. Używają oleju słonecznikowego, rzepakowego albo kukurydzianego. Maltodextrin made from corn. Nie wiem, co to jest, ale zrobione z kukurydzy, więc chyba nie jest tak źle. Sól.
Cheddar cheese, milk cheese cultures, sól. No nie ma tu chemii jako tako, nie? Jest cały czas yy, produkty, że tak powiem, na, naturalne. Jakiś glutan, nie, buttermilk, masło, proszę bardzo, masło nawet tu jest, nie? Masło, buttermilk. E, Romano cheese, następny jakiś, jakiś, jakiś ser, oczywiście sproszkowany, ale jednak ser. E, kultury jakieś serowe, sól, mm, jakiś pro, koncentrat protein, ale, ale nie jakiś, kurde, też jakiś tutaj chemii cały czas nie widzę. E, onion powder, no to tu chyba też to było, czekajcie, sprawdzę. Cebula w proszku, no, no to tu też jest w proszku, to, to, to chociaż tyle mamy. E, mąka chyba ten, natural artificial flavor, tomato powder, lactose spice, artificial coloring, lactic acid, citric acid, sugar, garlic powder. No, sorry, jest troszkę chemii, chyba, disodium inosinate to jest chyba ten chlorek, coś tam ten, co co u nas, ale ogólnie nie ma tutaj takich składników jak preparat aromatyzujący bądź barwnik. Tutaj barwniku jakoś chyba też nie widziałem, chyba że się pomylę, ale nie, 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 no nie widzę tu nic, jeżeli chodzi o, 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 o barwnik taki sztuczny w sensie, nie? Bo tu jest jak coś to natural. Mm, I coś tu jeszcze zwróciłem uwagę. I wzmacniaczy, wzmacniaczy smaku tu też yy, nie widzę. Ale co najważniejsze, jest olej. Jest yy, rzepakowy canola, jest yy, słonecznikowy i corn, czyli kukurydziany olej. Nie ma. I, a, no i nie ma wzmacniaczy, tylko normalnie jest, nie ma jakichś substytutów, tylko normalnie jest sproszkowany ser i tak dalej, i tak dalej. A to jest chili, moi drodzy. I pi, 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 pi. No jest to jakaś papryka, no, no czekaj, no aromaty, kmin rzymski, chlorek, barwnik, chili. No, jest tego mniej, no ale powiedzmy, że to jest, są te serowe, no, no ale wiecie, o co chodzi. No, sami musicie sobie odpowiedzieć na pewne pytania. Yy, <laughs> ja tu co mogę zwrócić, no to chemii tu jest jak na, yy, jak na zapałce, gdzie w sumie tu, yy, tu powinno być więcej chemii z założenia, jeżeli to by było słane na polski, gdyż tutaj są właśnie sery jakieś różne i tak dalej, więc no, no jak trochę w chemii posiedzicie takiej spożywczej, to będziecie wiedzieć, że to naprawdę zamiast tych prawdziwych serów sproszkowanych, tego sera, tamtego sera, cheddara i innego, tam, tam są chyba dwa albo trzy sery sproszkowane, można było naprawdę chemią to inaczej zastąpić, nie?
No, ale, ale to, to już pomijam, no bo niestety, no, <laughs> kupiłem dwa różne, ale najważniejszy jest ten produkt rakotwórczy, moi drodzy, bo tam z tą chemią to tam i tak tej chemii wszędzie spożywamy, więc pff, to tam mał, mały pikuś, ale ogólnie jak ktoś się bardziej zna i na angielskim, ogólnie na tych takich słówkach, takich, takich trudniejszych, no to, to sobie sam odpowie odnośnie tego, co tu mamy, a co tu mamy. Ja na oko już widzę, że po prostu tu jest, że tak powiem, mniej toksycznie i mniej rakotwórcze, moi drodzy. Olej palmowy, C, trzy, C, i tylko olej palmowy. A tutaj jest rzepakowy, jest słonecznikowy, jest kukurydziany. Jak widzicie, no, no mniej rakotwórcze to jest, nie? A cena? Cena jest taka sama, taka sama, moi drodzy. Ta, tam kosztuje, nie wiem, to dolar, u nas to kosztuje czwórkę, więc chyba u nas nawet drożej w takim razie to wychodzi, więc no, sorry panowie. Ale dobra, to jest tak, tak czysto teoretycznie. Przejdźmy do próby organoleptycznej. Takie trudne słówko. Słówko na dzisiaj, organoleptyczne. A z łaciny efemeros słówko, sprawdźcie sobie, co to jest, to też będziecie mieć zdziwko. Efemeros. Aha, otwarłem to w sumie, no dobra, no otwarłem to to, dobra, bo mi ktoś zarzuci, że podsypałem na szybkości. E... No nie śmierdzi, pomimo tego, że to są cheese. Nie, znaczy, śmier- znaczy pachnie, nie śmierdzi, więc, więc, więc jest okej. Wyglądowo tak to wygląda, nie wysypałem wszystkiego. Dajmy sobie to na tą połóweczkę i otwieramy drugie. Tu je, w ogóle tu jest, było mniej powietrza niż tu. Tu w ogóle ja muszę, o, żeby to rozerwać w ogóle. Uwaga, pachniemy też. A to też tak pachnie, tak jakoś, no. O, ty, ja P J, zobaczcie jeszcze na wielkość, nie? Też nie wysypuję wszystkiego. No, ja nawet nie muszę tego jakoś strasznie pilnować, tych połówek, bo zobaczcie, jaka jest różnica wielkościowo. Tu mamy ze Stanów płatka, a tu mamy europejskiego płatka. Zobaczcie, zobaczcie, jaka jest różnica. Żeby nie było, nie? No, odłożę na bok, wezmę, nie wiem, jeszcze jednego. O, proszę bardzo, że, że to takie dwa jakieś abominacje. Zobaczcie. Widzicie? Nawet w wielkości tych płatków jest różnica, co, no wiecie, no kolor mniej więcej ten sam. Chociaż tu trochę tego ciera, sera widać. No ale widzicie. No i co, no, no spróbujmy. Który pierwszy spróbować? No, no spróbujmy polski, nie? Chili.
No, chips jak chips. No ogólnie nie przepadam. No ale lecimy dalej teraz. Amerykana. Hmm. No, jest różnica na pewno. Tylko przez to, że to jest posypane serem, to ciężko mi stwierdzić, ale no tak. Szczerze, takie same. No, dwa różne smaki, powiedzmy, ale ogólnie takie same, więc a, o, z drobnymi różnicami, to tak jak mówię, nie jestem w stanie wyodrębnić różnic, czy to dlatego, że ten ser, przez to, że ser jest na tym, to przez to jest, nałóżmy, te są takie bardziej chrupkie, a te są takie bardziej takie suche, takie D, a, a że przez to, że to ser właśnie nadaje tą chrupkość, a że tu tego sera nie ma, no to jest inna chrupkość. Ogólnie różni się, ale tak ogólnie ja tu nie widzę żadnej, żadnej różnicy. Bo jeden z argumentów obronnych Doritosa było to, czekajcie, dojem. Jednym z argumentów Doritosa było to, no, no bo na rynek słowiański, znaczy słowiański, no powiedzmy, że polski, ale tam ogólnie tamten, że na rynek słowiański jest po prostu inna mieszanka, inne składniki, ponieważ oni mają inne gusta smakowe. I dlatego ich bardziej trujemy. Oczywiście oni tak nie powiedzieli, nie? Ale tutaj tak się przekomarzam troszkę. Mm. No ale szczerze, ja tu nie widzę różnicy smaku. Naprawdę nie ma jakiejś e, takiej, takiej, wiecie, nie? A skoro nie ma różnicy, więc ich argument taki, że no, że oni mają inne gusta smakowe, czy no naprawdę no, musiałbym poczuć naprawdę jakąś tam różnicę pomimo tych dwóch różnych smaków, ale no są niby red, red, to jej tu nie ma za tak tam, nie? Jakoś tam odróżniam, oddzielam to, że tu jest chili, tu jest ser ogólnie o strukturze. Znaczy, jeżeli chodzi o strukturę, to widzicie, wielkościowo, chociażby tu już jest dramatyczna wielka e, różnica, moi drodzy. I teraz moje pytanie, no to hello, to okej, smak smakiem, a czemu to jest mniejsze, a Amerykanie mają większe?
Wiecie, o co mi chodzi? <laughs> No tak też, wiesz, to ze smakiem nie ma nic wspólnego, a jakościowo no wolę większe chyba też niż mniejsze, nie? Wiecie, o co kaman. Jak kogoś poczęstuję jednym takim wielkim z paczki, no to on se to na dwa razy chrupnie, a tu se raz chrupnie. No wiecie, o co chodzi, nie? Różnica jednak jest, więc te ich argumenty, które oni się tam bronili, no to, no to już sobie sami odpowiedzcie na to pytanie. Eee, ja ogólnie tu różnicy jako tako nie widzę. Więc ogólnie te ich argumenty odnośnie smaku, to jak już mówiłem i zacząłem, to, to niech se wsadzą gdzieś głęboko. Eee, a co do jakości, tak, użytych produktów, no to skoro nie widać różnicy, to po pierwsze po co przepłacać? Bo tak jak mówię, no nie wiem, dolar, a to ponad dolar u nas w Polsce kosztuje, nie? No to kurde, to im się taniej, nie wiem, tak jak mówię, nie wiem, gdzie jest produkcja tego, ale załóżmy, że w Niemczech, nie? Czy gdzieś w Europie, czy nie wiem, gdzieś w Chinach, nie wiem, gdzie oni to produkują, nieważne. Im się taniej to opłaca, nie wiem, za ocean to przewieźć niż do nas, no wiecie, o co chodzi, nie? No chyba że Doritosy są produkowane w Stanach, ale ale chyba nie. Albo w Meksyku? Kurde, nie wiem, musiałbym sprawdzić, ale dobra, jest to mało istotne. Najważniejsze jest to, że cenowo po prostu, no pomimo tego, że my nie zarabiamy w dolarach, tak? Tylko w złotówkach, my mamy albo za tą samą cenę, albo ciut drożej. No to chyba tak nie powinno być. Plus mamy bardziej szkodliwe składniki, w tym olej i tam jakieś tam inne, jeszcze inne chemiczne rzeczy. Także moi drodzy, no tak jak mówię, ja tu Doritosa, że tak to ujmę, nie, nie oskarżam, bo oni za nie, nic, ja tylko tu zwracam na pewne fakty, chociażby wielkościowe, to przecież no ludzie, no, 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 no sami sobie odpowiedzcie, nie? No. Aha, no, no i kończąc, tak, no, bo tu chodzi o to, że nasz, nasze, nasz, nasze rządy, no po prostu to jest banda kretynów, no i tyle, no. Nie mówię, że wszyscy, ale ci na tych stanowiskach, co faktycznie mogliby coś zrobić, to albo im się nie chce, bo są leniami śmierdzącymi, albo są po prostu kretynami, nie wiedzą, że to można w bardzo prosty sposób po prostu poogarniać. Albo ktoś im po prostu łapę posmarował i, i tyle, nie? Mm. No, także, także tyle, moi drodzy. No, filmik miał na celu ogólnie tak przypomnieć tą akcję typu śmietnik, Polska śmietnikiem Europy i ogólnie no, do nas zamiast pierwszej kategorii to trzecia kategoria w tej samej cenie, to tamto. No, wiecie, o co chodzi.
Ten filmik mm, no ma też na celu po prostu wam uświadomienie też tego, wbicie do tej główki i żebyście o tym pamiętali naprawdę, że jak idziecie do sklepu, to po prostu jak macie, bo macie tą możliwość, to jest fajne, że jednak mamy tą możliwość, że jak mamy regał pełny no chipsów chociażby, tak, to, to jak poszukacie, to myślę, że znajdziecie jakieś tam chipsy, które jednak są pieczone na oleju na przykład słonecznikowym, a nie palmowym, więc moi drodzy, no po prostu wiem, że czasem nie ma czasu, tak, szybkie zakupy, pyk, pyk i do domu, ale jednak jak macie trochę więcej tego czasu, weźcie, nie wiem, czy tam cokolwiek, czy czekoladę, czy jakiś batonik, czy coś, tak, praktycznie we wszystkich tych po prostu rzeczach, a na pewno w dużej części jest po prostu, są używane raz, że chemikalia razy dwa, niż na przykład właśnie w tych samych produktach wysyłanych na przykład na Stany, czy na Niemcy, czy, czy na przykład, nie wiem, do Australii, czy coś. Plus właśnie te produkty, znaczy plus produkty te rakotwórcze. No, no pilnujcie tego, pilnujcie tego, bo może się okazać, że za parę lat po prostu, zwłaszcza jak na przykład lubicie chipsiki, no będziecie mieć na przykład jakiegoś raka jelita, czy, czy coś, oczywiście odpukać. No, a mogliście na przykład tego uniknąć, albo zmniejszyć szanse przez to, że po prostu yy, przystanęliście na tej półeczce i po prostu znaleźliście gdzieś jakiś produkt, który jednak jest zdrowszy, nie? Może się okazać, że może być ciut droższy, no ale jak na mój gust to albo po prostu nie żryj tego, co niezdrowe, bo później z naszych podatków będziesz na łóżku szpitalnym leżał, więc to też tak troszkę chyba słabo, nie? Eee, a, a tak, no to, no to po prostu będziesz zdrowszy. No, no i tyle, moi drodzy. Tyle, moi drodzy. E, troszkę spóźniony ten odcinek, bo miał być troszkę wcześniej, ale, ale jest i może nawet dobrze, że spóźniony, bo przynajmniej przypomniałem ważną kwestię tego, co się dzieje na naszych półkach sklepowych, na, na, odnośnie tego, co po prostu jemy. No i tyle, moi drodzy, nie? No. Tyle, tyle. <laughs> Nie ma chyba tu więcej co dodać, także trzymajcie się, moi drodzy. Ja wam życzę zdrówka, dużo zdrówka i dużo pieniążków, no bo podejrzewam, że niestety za zdrowsze produkty trzeba ciut więcej zapłacić, także zdrówka i pieniążków wam życzę, moi drodzy. Pamiętajcie o tym, informujcie też swoich znajomych, że jest taka akcja, bo na przykład, nie wiem, była taka sytuacja, że kumpel wiedział o tym, ja wiedziałem o tym, ale okazało się, że nasza kumpela na przykład o tym nie wiedziała. Jak myśmy o tym powiedzieli, to ona tak, a co wy gadacie? Poważnie? No, także jak tam gdzieś będziecie na piwku czy coś, czy na jakimś obiadku, kolacji, to, to, to tak jako ciekawostkę, jak tam będziecie mieć chwilę przerwy w rozmowie, to możecie wrzucić taki temat i, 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 i na pewno uświadamianie e, swoich znajomych, swoje, w swoim otoczeniu ludzi, żeby być pewnym, że zrobiłeś, dołożyłeś tą swoją cegiełkę do tego, żeby może w końcu się coś zmieniło w tej Polsce. Bo tak jak mówię, jeżeli ta akcja naprawdę przyniosła skutek, e, albo przyniesie skutek za jakiś czas, że Doritos na przykład się obudzi i spadnie na przykład do zera sprzedaż jego produktów w Polsce, to może w końcu będzie wysyłał nam też produkty e, no, z wyższej półki, <laughs> że tak to ujmę. Nie? Także, także warto, warto zbojkotować czasem jakiś towar, pomimo tego, że na przykład bardzo lubimy na przykład coś, bo, bo, bo nam smakuje, to jednak pamiętajcie o tym, że, że mo- jednak możemy coś zmienić. Tylko musi nas być dużo. Ja ogólnie chipsów w ogóle nie jem, nie, nie, nie kupuję i jakoś żyję. A jak zbojkotujemy tak większą grupą taki ten, to może chociaż chipsy będą zdrowsze. No bo ogólnie nie są zdrowe, ale będą zdrowsze. No, mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. No, także tyle, moi drodzy. Dzięki śliczne. Eee, pozdrowionka, miłego wieczorku bądź dzionka, w zależności od tego, kiedy kto kto będzie oglądał. Eee, no i tyle. Trzymajcie się ciepło. Cześć, cześć.